Hej, witajcie, z tej strony Unuqer, a dzisiaj pokażę wam, jak zrobić czasoprzestrzeń numer 39. Jest to dzisiaj drugi filmik, ponieważ spory czas już nie nagrywałem i pomyślałem, żeby wyrównać to i wsadzić dzisiaj aż dwa filmiki. A więc standardowo wchodząc do czasoprzestrzeni, idziemy do pokoju pierwszego, gdzie wyświetla nam się komunikat o tym, że wrogowie już czekają. W następnym pokoju musimy wytrwać 3 minuty potworami, które się będą respić co ileś tam sekund. Możemy zabijać cały czas te potwory, tak żeby NPC nie padały, lub po prostu gdzieś stanąć z boku i awczyć. W razie konieczności, kiedy potwory podejdą do nas, możemy je zabijać. Ja akurat będę chodził i je zabijał oraz to przyspieszę. Po zakończeniu tego pokoju pojawi nam się podobny kolejny pokój, tylko w nim już nie zobaczymy czasu i po prostu mamy zabić tylko w nim potwory. Kiedy dojdziemy do ostatniego pomieszczenia, pojawi nam się komunikat, że musimy zniszczyć ich przywódcę, czyli włócznika Koaren. On się pokazuje po tym, jeżeli zabijemy prawie wszystkie potwory, on będzie ostatnim potworem, który się pojawi na tej mapie. Po zabiciu jego automatycznie jesteśmy przenoszeni do wyników czasoprzestrzeni, tak abyśmy mogli ją spokojnie zakończyć i wybrać naszą nagrodę. Jestem Unuqer, dzięki za oglądnięcie i pozdrawiam.